Oglądacie ESKA TV Hity na czasie. Dziś dla odmiany jesteśmy w Katowicach i to właśnie stąd zobaczycie najbliższy program Miejska Lista. Jak widzicie, to miasto tętni życiem, a przed wami teledyski i najlepsze pozdrowienia od uczestników programu. Zaczynamy prosto z ulicy Mariackiej. W Miejskiej Liście w ESKA TV Hity na czasie dziś prosto z Katowic spotkałem naszych przyjaciół z Ukrainy. Cześć!
Dzień dobry.
Jak masz na imię? <laughs> A, właśnie, jak masz na imię?
Anastazja.
Koledzy, kolega z Polski, tak?
Tak, jestem Jakub Kuba.
A skąd jesteś?
Stąd, Piotrowice.
Okej, to jest...
Jedna z dzielnic Katowic.
Pomagasz naszym przyjaciołom, tak?
Nasz kolega jest tutaj trzeci dzień, pokazujemy mu Uniwersytet Ekonomiczny, no i Mariacka, Rondo Sztuki, Spodek, no te ciekawsze, ciekawsze miejsca w Katowicach, może jeszcze Trzy Stawy zahaczymy. Także jest co zwiedzać.
To żeby nie było, z tobą się też przedstawię. Jak masz na imię?
Andrzej.
Jak ci się podoba w Polsce?
Ładna kraina.
No, okej.
On chciał powiedzieć, że ładne państwo, bardzo podoba mu Polsce.
Rozumiem, że kolega jeszcze się uczy polskiego, ale wszystko jest na dobrej drodze.
Tak, jeszcze uczy, a teraz jeszcze wszystko przed nim jeszcze.
Co robicie w Polsce?
Studiujemy.
A co ciekawego?
Kosmetologia i stosunki międzynarodowe, stosunki gospodarcze.
Ty dwa kierunki ciągniesz, tak? A kolega też? Co studiujesz?
Зараз programming, programuję.
Programowanie, tak się nazywa to?
Nie, on po prostu jeszcze nie studiuje, a będzie tylko albo pracował, albo studiować tutaj programowanie.
A, tak to się nazywa. Kolega?
Kolega jest samoukiem, także no świetnie sobie radzi bez szkoły. Sprogramuje w domu w swoim zaciszu domowym. No i świetnie, świetnie mu to wychodzi.
To nieźle, no to cały szacun dla was. Ja przychodzę do was z teledyskami, z hitami na czasie. W Miejskiej Liście możecie sobie wybrać to, na co macie ochotę. Zapraszam was wszystkich nieco bliżej. Proszę bardzo, wybierajcie to, na co macie ochotę. Dorzućcie jakieś pozdrowienia, może po ukraińsku, co?
Może ty? Po ukraińsku coś.
Po ukraińsku pozdrowienia?
Мені дуже приємно, що я побачив цю країну. Ця країна дуже цікава. Передаю привіт усім своїм друзям, колегам. Запрошую до Польщі. Польща є дуже красива країна, цікава, добрі люди. І я бажаю, щоб наші народи співпрацювали і були дружніми, і розвивалися до Європейського Союзу.
Nic nie zrozumiałem, za chwilkę mi przetłumaczysz, ale wyglądało to na dobrą reklamę i oświadczenie, można powiedzieć nawet.
Ale na pewno nas nie zbluzgał.
No ja myślę, tłumacz, tylko tak szczerze.
On powiedział, że no okej, <laughs> dobra. Powiedział, że Polska jest bardzo ładne państwo, bardzo mu podobają i żeby nasze państwo współpracowali między sobą i żeby, no tak jak graniczymy dwa tych państwa, żeby tak było zawsze.
Och, niech tak się stanie. <laughs> Dobra, wróćmy do muzyki. Na co macie ochotę?
Ja myślę, że najciekawszy jest tutaj wybór One Direction.
One Way or Another.
Tak, no szkoda, że to nie jest wersja oryginalna Blondie, bo jest świetna, ale ta też jest niczego sobie i daje radę.
Świetnie.
No Kuba wybiera dzisiaj.
Okej, dobrze, to w takim razie specjalnie dla was One Direction w ESKA TV, hity na czasie prosto z Katowic. Dziś Miejska Lista prosto z Katowic, z samego centrum, dokładnie z ulicy Mariackiej, a koło mnie tym razem i...
Asia?
Rafał.
Opowiedz, w jaki ciekawy sposób się poznaliście dzisiaj?
No, byliśmy w Wordzie na egzaminie ciężkim na prawo jazdy i akurat wyszło na to, że przed samym egzaminem zaczęliśmy dyskusję na temat pytań i tak jakoś wyniknęło, że później się polubiliśmy, wróciliśmy razem tutaj na Mariacką i tutaj się raczej za niedługo rozstaniemy. Niestety.
Niestety, no to czekaj, w ogóle tak, zdałeś czy nie?
Ja zdałem.
A ty zdałaś?
Tego pytania miało nie być. <laughs>
Rozumiem, że nie do końca poszło tak, jak było w planach.
No nie do końca niestety. Czasem się tak zdarza.
No dobrze, ostatnio ESKA TV pomaga w różnych sytuacjach sercowych. Jak tam kolega?
Jak kolega, no dopiero poznany, bardzo sympatyczny i co mogę więcej powiedzieć?
Dałaś mu już swój numer?
Nie.
A dasz?
Pointę nie powiem.
Okej, a chciałbyś numer od koleżanki?
No, niestety nie mogę powiedzieć, no wie pan.
Wie pan, panie!
Znaczy, wiesz, to już są sprawy takie osobiste.
Okej, to ja w takim razie trzymam za was kciuki, ale już na początku mam dla was coś, co musicie zrobić razem. Razem wybierzecie teledysk, który zagramy na antenie ESKA TV. Dla kogo? Dla was. Chyba że pozdrowicie kogoś jeszcze. Możecie to zrobić teraz.
Kogo pozdrawiam? Pozdrawiam wszystkich z Jaworzna i tyle. I dzięki. Pozdro.
<laughs> Okej, kogoś jeszcze?
A ja pozdrawiam całe Mysłowice oraz prezentera i całą ekipę Eski.
Dziękuję bardzo w imieniu swoim całej redakcji. Jaki teledysk zagramy?
Jaki teledysk już? Dobra, niech leci pierwszy. Może być Marina and the Diamonds.
Świetny kawałek. Okej, Marina and the Diamonds, klikamy i gramy na antenie ESKA TV w Miejskiej Liście.
Tym razem sobie siedzimy w Miejskiej Liście w ESKA TV, prosto z Katowic, koło mnie.
Wiola.
Co u ciebie?
Bardzo dobrze wyszłam z uczelni, żeby się troszeczkę poopalać. Niestety koleżanka mi uciekła, ale pozdrawiamy Martynę. Gdzieś tam jest i czeka na mnie, pewnie za rogiem.
Pewnie się już opala.
Pewnie tak.
Okej, poza opalaniem jakie masz plany?
Jakie mam plany? Nie wiem, coś tu się dzieje, pójdziemy jeszcze zobaczyć co, bo nie mamy pojęcia.
Ja ci mogę zdradzić, że tu się wiele dzieje. Przed tobą teledysk Hity na czasie i teraz sobie możesz zrobić taki mały biforek przed twoim opalaniem i słuchaniem najlepszej muzyki. Proszę bardzo, wybierz sobie to, na co masz ochotę. Pozdrowienia już poszły, chyba że poza Martyną też chcesz kogoś pozdrowić.
Pozdrawiam mojego chłopaka.
Który ma na imię?
Przemek.
Przemek, to pewnie dla ciebie będzie ten teledysk.
O, No dobrze.
Lista jest dość długa, więc sobie proszę bardzo, poprzewijaj.
To będzie to.
To, czyli?
Inna More Than Friends.
Proszę bardzo. Prosto z Katowic, Miejskiej Liście, ESKA TV. Oglądacie ESKA TV, Hity na czasie. Chris, witam raz jeszcze. Za nami dziewczyna. Nie wiem, czy się uda, ale spróbujemy zagadać, pogadać. No i co z tego wyjdzie? Kto wie. Hello, cześć, jak masz na imię?
Proszę?
Jak masz na imię?
Sara.
A czego sobie słuchasz teraz?
Nie, ja film oglądam. <laughs>
O, jaki film?
3 metry nad niebem.
Czy ja się mogę dosiąść?
No może pan.
Okej, dobrze. Jestem Chris, Żółwik. Przychodzę do ciebie z teledyskami, z hitami na czasie. W ramach Miejskiej Listy możesz sobie wybrać kawałek, który dodatkowo możesz zadedykować swoim znajomym.
O.
Pytanie, co to będzie? Proszę bardzo, wybierz sobie.
Wybrać?
Oczywiście.
Sekundkę, tylko zobaczę.
A w międzyczasie powiedz mi, co u ciebie słychać.
A wszystko w porządku, wszystko w porządku.
Co ciekawego można robić w Katowicach?
A na szkolenie przyjechałam.
To skąd jesteś?
Z Opola, spoza Opola w sumie.
Opole, Opole, piękne okolice.
Tak.
Okej, co gramy?
To.
Case and Red Off.
Tak.
Proszę bardzo, klikamy play i pozdrawiamy.
No to może wszystkich moich znajomych, tak? Mojego najlepszego przyjaciela, Sebastiana. <laughs> No i tyle. <laughs>
I wszystkich z Opola.
Tak, oczywiście.
I Katowic, <laughs> I skąd się jeszcze, czy nie?
I Chruścic. Nie, wystarczy.
Okej, Miejska Lista, ciąg dalszy już za chwilkę.
Dzięki.
Powoli kończymy miejską listę w ESKA TV Hity na czasie, tym razem prosto z Katowic, a dokładnie z ulicy Mariackiej. Na zakończenie koło mnie i...
Kora?
Samanta.
A to bardzo ładne imię.
Dziękuję.
Takie wyjątkowe, raczej się nie spotyka.
No niestety.
Masz szczęście? Masz szczęście w życiu też?
Jak widać nie.
No właśnie, coś ci się stało, opowiadaj.
Wywróciłam się. Przykra historia, lepiej nie mówić.
No dobrze, co dziś porabiacie?
Obecnie zamiast w ramach w sumie zajęć siedzimy w towarzystwie naszej grupy na piwie.
No to ładnie, no to ładnie. Pozdrawiamy wszystkich studentów. Sesja się zbliża.
Niestety, nieubłagalnie.
Przygotowane do egzaminów?
Jak zwykle. Wszystko na piątkę, obkute już dawno.
To zdradźcie tylko, jaki kierunek studiujecie, bo rozumiem, że ten sam.
Tak, socjologia.
Na uniwerku?
Śląskim.
Okej, powodzenia, dziewczyny, żeby było miło i przyjemnie. W miejskiej liście mam dla was teledyski, hity na czasie. Wybierzcie sobie to, na co macie ochotę, możecie dorzucić pozdrowienia.
To pozdrawiamy naszych kolegów, którzy właśnie siedzą na zajęciach.
I tych, którzy siedzą parę metrów dalej.
I wkuwają, i odpoczywają. Co gramy?
Macklemore.
Proszę bardzo, Ryan Lewis też się pojawi w tym teledysku. To na zakończenie miejskiej listy. Zapraszam na kolejną. Chris Koider. Do zobaczenia w ESKA TV.